Cześć, z tej strony Proca i witam was w kolejnym odcinku Happy Wheels i Słar na początek dnia. Lecą trzy samoloty, jeden w lewo, drugi w prawo, trzeci za nimi. Ha ha ha, ho ho ho, pośmieliśmy się i gramy dalej. <clears throat> Ho ho ho, na czym ostatnio skończyliśmy? Przeszliśmy na grulach, dobra, teraz laboratory 1. Dobra, i jedziemy sobie tego. Aha, czyli to coś będzie nas goniło. Spodziewając się, zatrzymam się. Na czołówkę, znaczy na czołówkę. O, niam, niam. Kotlety moje ulubione. Schabowe. Dobra. Dobra, teraz to przejdziemy, bo to nie jest trudne. Tak? Tak. Aha, dobra. <laughs> Dobra, to było niepotrzebne salto. Chyba tutaj mi się to wysunie zaraz. Tak. Jak dobrze pamiętam. Może dobrze pamiętam. No bo tutaj muszę się zatrzymać. Fucking robot. That fucking robot wants... O, mina! O. Aha! Dyndam, dyndam, w lewo, w prawo. Dobra, może to przejdziemy, może nie. Czemu może? O! Nie, zbyt się... Kotlety schabowe, może. Następna mapa. <laughs> Jakoś mi się nie lubię wszystkie mapy, mówię od razu, że nie wszystkie mi się podobają. No, mapy. Nie, nie The Combine, bo Combine'a już ominęliśmy. Dobra, teraz Happy Green Hills. Happy Green Hills. I blue screen. Tak jak tło. I zaraz pójdę spać. No, oczywiście. Bo zobaczymy, co ten koleś u góry gada, bo to jest taki koleś. O, dam mu ciacho.
Oh boy, that was delicious.
Oh my god, that was delicious.
Get ready for the time of your life.
Dobra. Czyli to będzie time mojego life'a. Zgaduję? Oh yeah. Pod górkę lubię wjeżdżać pod górki, tylko nie na jednym kole. To naprawdę ty nie wjedziesz pod tą górkę, grubasie głupi. Za to zrobisz salto do tyłu. No i to umiesz, a pod górkę nie umiesz. Ci gruby.
Tak stwierdzam. Dobra, to było failowe. Mosty. What the fuck was that? <laughs> O, dziecko mi się zostawiło. Dobra, przeżyje jakoś samo. Ma rączki, nóżki, pięty, zęby. No, co ty robisz? Czemu robisz salta? Chłopie, ty masz myśli samobójcze. Dobra, tu mam kolejny młyn, na którym tym razem mam tak wejść. Ty masz koleś myśli samobójcze. Jodź, jodź. Damy się temu zgnieść. Yeah. Oh yeah. Hu. What the fuck? O ścianę! A nie, tam była podłoga. Dobra, jeszcze raz przejdę. Nie, nie no. Za duże skoki też nie mogą być w tej grze, bo trzeba po prostu je przelatywać. Może nie miałem dziecka. To wina, to twoja wina. Wszystko twoja wina. Lecimy! Dobra, przelecieliśmy, lecimy jeszcze raz. I teraz nie na dół. Padaczka go złapała. Przepraszam was. Kichanie się zdarza. Ale ciekawe, co będzie, jak nas to zmiażdży. Dobra, ostatni. No zmiażdży mnie. Tak bardzo chcę. Czemu to dziecko... Zawsze marzyłem o rowerze z jednym działającym kole. Aha, aha, fajnie, że ty jeszcze żyjesz i tu jest twoja noga. Hehe. Zawsze marzyłem o takim rowerze, on jest po prostu fajny. Teraz trzeba balansować na krawędzi życia i śmierci. Ło, nie, nie boję się. Widzieliście? To jest rower... Nie! <laughs> To był rower moich marzeń. <laughs> Zabrali mi moje marzenia, obrażam się na was. I na ciebie też, kobieto z łyżko widelcem. Get Bus Extreme. Pójdę na rowerze, jak to zwykle zrobię. Aha, i to jest to. Czyli tu trzeba siebie i to dziecko. Nie, nie. Wchodź, ja chcę tam wejść. Złap się kogoś, nie dziecka. Sufitu, może sufitu. O tak, sufit może być. Lepszy niż dziecko.
Dziecko wypadnie. No, albo się połamie. A czemu my robimy salta? Ktoś mi to wytłumaczy. Pchomy. No pchomy. O, obróciliśmy się. Zbugowane to jest. Nie zawsze chcę robić to, co ja chcę. Dobra, dobrze, że te kulki są, bo one nam pomagają tutaj. Przy tym zbugowanym busie, który obraca się w tej we w te. Właśnie się dziecko nam łamie. Ale my się tym nie przejmujemy, bo jesteśmy dobrym ojcem. I właśnie obracamy się o 360 i inne stopnie. I się właśnie zablokowaliśmy tak jakby. Przyjdzie nas uratować jedna kulka. Będzie druga! Będzie druga! Będzie druga! Chyba nie. Dobra, zmienimy sobie postać. Może Sigball Guy. Chujo. Ho. Dobra, teraz tam wchodź w całości. O, i się złap czegoś. O, i się możesz tak wyprostować, wypiąć się nawet. I się skulić. Dobra, jedziemy. <clears throat> Tak uznaję, że jedziemy. I moje ręce są w bardzo dobrym stanie. Jak to powinno być w tej grze? Przecież nie potrzebujemy rąk. No, a co tam? A po co mi w ogóle kręgosłup? No, a komu to potrzebne? Po co komu stopa? Po co komu kask? No, po co komu... O, przyszedłem. Jestem dobry. No i po co komu serce, jakieś inne części ciała, które są wewnątrz nas? Po co? A po co? A komu to potrzebne? Big Fot Forest. Dobra, pójdziemy naszym starym przyjacielem, który ma dziecko, które może rzucać w każdym momencie. Nawet w tym, o. To w ogóle wielka stopa nam ucieka z takim padaki. Co tak wyglądało przynajmniej. O. Siema, ziomuś. Chło. Przejeżdżałem przez drogę, widać, że tu była wielka stopa. Siema. O. Rzut dzieckiem jest zawsze traktowany na poważnie. Sądzę po tym, że było coś dziwnego leciało za nami. No cześć. Wielka stopa chce nas zgwałcić. Straszne. Uciekamy. Aha, czyli to nie było nic ciekawego. W jednym momencie chciała nas znieść wielka stopa, co jej się nie udało. Dobra. Infilatrion.
Aha, dobra, jedziemy tu. Front door. No i oczywiście nie ma tak złamać rękę sobie na dobry początek dnia. Aha, bo tam jest coś rozwalone. Oh yeah. Wszystkie wszystkie zielone kupy. Pam, pam, pam. Jestem szybszy, albo nie. Jesteś szybszy. Chło. O nie. Dziadek głowa wielkie zło. A, bo tu trzeba przejechać chyba na drugą stronę. Się odpalił skrypt. I to polega na tym, żeby mu jego głowę zbić o to w taki sposób. Nara, dziecko. Yeah. I freestyle. I noga przebiła nasze ciało. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze inne drogi. Tak, oto to jedna z nich. O, lot. Lot przez księżyc. W tle księżyc, lot, lecimy. Dobra, i lecimy tędy. Co by to nam nie pomogło? I przyda nam się zjechać tędy, tak tędy. I po co nam ręce? No, teraz. I tu w ogóle są kolce, które mogą nas zabić, ale nam się to nie stanie. Aha, za szybko. Tak więc kolejna trasa, gdy przyszedliśmy tą. Jest jeszcze trzecia, tak. Tu, jak ktoś mógł zauważyć, że jest dziura. Tutaj, o. Ho. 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 Cushion unit. Route 3 na 3 underground. Tak właśnie się robi hamburgery w McDonaldzie. Mogą pozostać też produkty uboczne, takie jak siedzenia, koła, ubrania czy może rama. Tak więc zobaczymy w następnym odcinku. W następnym odcinku zagramy sobie w Dawn of Dead 1 wersja 1 chyba, czy LV, tu pisze, czy 1, whatever, to jest chyba L, to level pierwszy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!